W tym roku ZUS nie rozliczy tych osób, które miały nadpłatę podatku. Otrzymają one z ZUS deklarację P I T jedenaście A i mogą postąpić dwojako. Jeśli chcą skorzystać z odliczeń od podatku czy od dochodu, to mogą rozliczyć się samodzielnie z Urzędem Skarbowym, składając zeznanie P I T trzydzieści siedem lub P I T trzydzieści sześć, albo mogą poczekać do trzydziestego kwietnia na to, aż Urząd Skarbowy zaakceptuje deklarację podatkową P I T trzydzieści siedem, która zostaje, zostanie wygenerowana automatycznie przez usługę Twój e P I T i wtedy zwrot podatku nastąpi w ciągu czterdziestu pięciu dni od złożenia zeznania podatkowego elektronicznie lub w ciągu trzech miesięcy, jeśli zeznanie zostanie złożone w formie papierowej w Urzędzie Skarbowym.